Witajcie w serii filmów poświęconych zagadnieniom UDT i urządzeń podlegających dozorowi. W tym miejscu właściwe jest pytanie, co to jest dozór techniczny? Na dozór techniczny składa się kilka rzeczy. Po pierwsze, UDT musi prowadzić ewidencję maszyn. Obowiązek ten wynika z zapisów w ustawie o dozorze technicznym. Oznacza to, że każdy, kto wejdzie w posiadanie urządzenia podlegającego dozorowi i będzie chciał je użytkować, musi zgłosić ten fakt do najbliższego oddziału UDT. Obowiązek zgłoszenia urządzenia do ewidencji spoczywa na osobach fizycznych, w tym prowadzących zarówno gospodarstwa rolne, jak i działalność gospodarczą i, co zrozumiałe, także wszystkie osoby prawne. Czyli inaczej pisząc, mówiąc, zgłoszenia musi dokonać przedsiębiorca, rolnik, zwykły obywatel, który chce urządzenie eksploatować. Dodatkowo istnieje obowiązek ubezpieczenia OC komunikacyjnego każdego urządzenia niezależnie od miejsca użytkowania. Obowiązek ten wynika z przepisów o obowiązkowych ubezpieczeniach komunikacyjnych. Za niezgłoszenie urządzenia do ewidencji w oddziale UDT grożą różne sankcje, od kar pieniężnych po najbardziej surowe pozbawienia wolności. Składając wniosek, zgłaszający urządzenie do ewidencji musi przedłożyć instrukcję obsługi w języku polskim, ważne by należała do urządzenia, schematy elektryczny i hydrauliczny oraz deklarację zgodności. Deklaracja zgodności to dokument wydany przez producenta, w którym określona jest nazwa i adres producenta, także wymieniony jest rodzaj maszyny, typ maszyny, seria, numer maszyny, a także zaświadczenie spełniające normy dyrektyw maszynowych, według której została ona opracowana i wykonana. Później jest szereg parametrów takich jak poziom hałasu, gwarantowany, porównywalny, moc silnika, masa tego urządzenia i oczywiście też rok produkcji. Deklarację zgodności można by porównać do swego rodzaju aktu urodzenia w Urzędzie Stanu Cywilnego. Tylko że tu ten dokument wydawany jest przez producenta.
I określony jest też numer WIN, numer seryjny maszyny. Obecnie, zgodnie z przepisami, cała odpowiedzialność została przeniesiona na producenta urządzenia za jego wyprodukowanie według Europejskiej Dyrektywy Maszynowej, która ma dawać gwarancję bezpieczeństwa eksploatacji przy zachowaniu procedur wymienionych przez wytwórcę w instrukcji obsługi. Drugim obowiązkiem Urzędu Dozoru Technicznego jest prowadzenie ewidencji osób obsługujących, jak i konserwujących urządzenia transportu bliskiego. W tej ewidencji gromadzone są dane wszystkich formalnie czynnych operatorów lub konserwatorów tych urządzeń oraz zakres uprawnień, jakie posiadają ich właściciele. Ewidencja osób ma wiele praktycznych zastosowań. Jest nieocenionym narzędziem dla inspektorów, którzy w łatwy i szybki sposób mogą zweryfikować zarówno same uprawnienia, jak i ich zakres. Dla nas, operatorów i konserwatorów, też jest nie bez znaczenia choćby w przypadku zgubienia uprawnień. Wystarczy złożyć wniosek do Urzędu Dozoru Technicznego o wydanie duplikatu. Jeżeli znalazłeś się w takiej sytuacji, to znaczy utraty uprawnień i nie wiesz co dalej, przyjdź do nas lub sprawdź na naszej stronie internetowej atcgrupa.pl. Jest jeszcze jedna rzecz do odnotowania. Uprawnienia są zawsze własnością osoby, na którą zostały wystawione, nieważne z czyich środków są lub były finansowane. Dobra rada. W przypadku jakichkolwiek spornych kwestii dotyczących naszych uprawnień można je zweryfikować i uzyskać duplikat w najbliższym oddziale Urzędu Dozoru Technicznego. Kolejną, już trzecią czynnością składającą się na dozór techniczny jest zezwalanie lub wstrzymywanie eksploatacji urządzeń technicznych. Dzieje się to na podstawie przeprowadzonych badań technicznych urządzeń dozorowych. Dokumentem, który dopuszcza maszynę do eksploatacji, jest decyzja. Decyzja może przyjmować dwie postaci: elektroniczną i papierową. Obydwie formy zawierają adresata decyzji, podstawy prawne jej wydania.
A także w punkcie pierwszym zezwolenie na eksploatację lub wstrzymanie. W punkcie drugim określenie formy dozoru technicznego oraz, co jest ważnym aspektem kontroli, datę ważności decyzji. Decyzja to jedyny dokument dopuszczający urządzenie dozorowe do eksploatacji. Odnosząc to do samochodowej rzeczywistości, jest to dowód rejestracyjny pojazdu. Jak można zobaczyć, w decyzji w punkcie pierwszym jest zapisane: zezwala się na eksploatację. W przypadku stwierdzenia złego stanu technicznego maszyny znajdziemy sformułowanie wstrzymuje się eksploatację. Czwartą czynnością dozorową jest wykonywanie badań stanu technicznego i kontrola sposobu eksploatacji tych urządzeń. Należy zauważyć, że badania urządzeń prowadzone muszą być przez zespół składający się z inspektora Urzędu Dozoru Technicznego, konserwatora i operatora. Przy badaniu muszą uczestniczyć wymienione trzy podmioty. Istnieje wyjątek od tej reguły, mianowicie nie musi być konserwatora, o ile ustalił to wcześniej z inspektorem. W rozporządzeniu do ustawy o dozorze technicznym wyróżnia się trzy rodzaje badań technicznych urządzenia. Pierwsze, badanie techniczne odbiorcze. Wykonywane jest przed oddaniem do eksploatacji. Drugie, badanie techniczne okresowe. Wykonywane jest cyklicznie w równych odstępach czasu określonych w decyzji. Badanie techniczne doraźne jest trzecim typem badań. Wykonywane jest w przypadku uszkodzenia urządzenia w wyniku wypadku, a także zmiany miejsca jego pracy. Badanie techniczne odbiorcze to badanie, które musi przejść każde urządzenie kupione na rynku pierwotnym, czyli nowe, lub na rynku wtórnym, czyli używane. W trakcie tego badania sprawdzana jest zgodność dokumentacji urządzenia z maszyną oraz wykonywane są czynności mające na celu sprawdzenie stanu technicznego i możliwości eksploatacyjnych. Jest to badanie wykonywane jednorazowo w życiu maszyny w danej firmie. Po wykonaniu badania odbiorczego Urząd Dozoru Technicznego przekazuje wraz z decyzją, opisaną i pokazaną wcześniej, książkę rewizyjną urządzenia technicznego, która ma postać zielonego segregatora.
Coraz częściej jednak w miarę digitalizacji procesów dozorowych w urzędzie księga rewizyjna przyjmuje postać elektronicznego zapisu w EUDT. W tradycyjnej postaci księgi rewizyjnej w wewnętrznej jego części znajduje się wykaz protokołów z badań urządzenia technicznego, który wypełniany jest wyłącznie przez inspektora UDT. W wersji cyfrowej w EUDT mamy również odpowiednie wpisy wykonywane przez inspektora Urzędu Dozoru Technicznego. Należy dopowiedzieć, że księga rewizyjna pełni rolę zbiorczego archiwum urządzenia, w które wpinane są wszystkie protokoły z badań technicznych, decyzje, instrukcja w języku polskim i książka konserwacji. Pytanie kontrolne. Wymień pierwszą czynność, jaką wykonasz, przyjmując nową maszynę do eksploatacji. Tą czynnością jest zapoznanie się z instrukcją obsługi. Jak powszechnie wiadomo, przyjęcie nowej maszyny to zmiana warunków pracy. A co się z tym wiąże? Istnieje konieczność szkolenia stanowiskowego, w ramach którego jest czas na zapoznanie się z instrukcją obsługi. Wśród obowiązkowych dokumentów, oprócz instrukcji obsługi, wymieniona została jeszcze książka konserwacji. Książka konserwacji ma na celu pomoc w ewidencjonowaniu czynności naprawczych i konserwacyjnych urządzenia podlegającego dozorowi. Badanie techniczne okresowe. Wykonywane jest cyklicznie w równych odstępach czasu. Jego termin wynika z daty wskazanej w decyzji. W trakcie badań sprawdzany jest stan techniczny urządzenia, wykonywane są pomiary szczelności układu hydraulicznego, sprawność układu napędowego, hamulcowego, elektrycznego. W wyniku przeprowadzonego badania inspektor wypisuje protokół, a w nim wyniki badania. Protokół z badania technicznego urządzenia dozorowego zawiera takie informacje jak data inspekcji, numer eksploatującego, jego adres, a także rodzaj urządzenia, wytwórca, nazwa wytwórcy, typ, numer fabryczny, rok budowy, numer ewidencyjny nadany przez Urząd Dozoru Technicznego oraz jego parametry.
W protokole jest też informacja powołująca się na przepisy, zgodnie z którymi zostało to badanie wykonane. W ramach badań okresowych wykonywane są tak zwane próby statyczna i dynamiczna. Pierwsza polega na podjęciu ładunku o masie równej 100% udźwigu nominalnego i wytrzymaniu przez 60 minut w jednej pozycji. Próba dynamiczna wymaga 100% udźwigu nominalnego i wykonaniu ruchów w pełnym zakresie z podjętym ładunkiem. Uwaga! Celem próby statycznej jest sprawdzenie wytrzymałości konstrukcji nośnej urządzenia na trwałe odkształcenia. Inspektor po odciążeniu urządzenia sprawdza, czy konstrukcja powróciła do pierwotnego kształtu. Jeżeli tak, to próba przebiegła pozytywnie. Zgodnie z dyrektywą maszynową próba powinna trwać 60 minut. Jednak zgodnie z procedurami Urzędu Dozoru Technicznego można tą próbę skrócić do 10 minut. Bardzo często próbę statyczną łączy się z próbą sprawdzenia układu hamulcowego. Polega ona na sprawdzeniu możliwości wyhamowania urządzenia z ładunkiem nominalnym aż do zatrzymania. Przy próbie hamowania pamiętaj o tak zwanej drodze hamowania. Każde urządzenie ma swoją bezwładność i na zatrzymanie opadającego ładunku potrzebuje tak zwanej bezpiecznej odległości. Urządzenie ma sprawny hamulec, jeżeli zatrzymało ładunek nominalny i potrafi go utrzymać. Wielkość opadania, przy którym uznaje się urządzenie za sprawne, określa producent. Jeżeli nie uwzględnił tego w instrukcji, to wówczas normy. Bardzo często jest to wielkość 1 cm na minutę. Uzupełnieniem wyjaśnień do próby sprawdzenia układu hamulcowego jest próba działania hamulca bez jakiegokolwiek obciążenia. Czynność ta powinna być wykonana jako pierwsza przed próbą hamowania z obciążeniem. Druga próba, dynamiczna, polega na wykonaniu wszystkich ruchów roboczych urządzenia pod obciążeniem. Celem tej próby jest sprawdzenie możliwości pracy we wszystkich możliwych kierunkach.
Badanie techniczne doraźne wykonywane jest w przypadku uszkodzenia urządzenia w wyniku wypadku, a także kiedy zmieniono miejsce jego pracy. Ten typ badań, podobnie jak przy samochodach osobowych, ciężarowych, wykonuje się, kiedy w maszynie wystąpią niesprawności lub uszkodzenia. Najczęściej tego typu badania są wykonywane po wypadkach, w których urządzenia brały udział. Wyróżnia się badania doraźne powypadkowe i poawaryjne, a także kontrolne oraz eksploatacyjne. Sprawdzanie kwalifikacji osób obsługujących, konserwujących jest piątą czynnością składającą się na dozór techniczny. W ramach tych czynności sprawdzane są kwalifikacje osób naprawiających lub obsługujących urządzenia techniczne oraz nadawanie tym osobom odpowiednich uprawnień. Uprawnienia wydawane przez Urząd Dozoru Technicznego mają wiele zalet. Należy do nich prawna wymagalność do obsługi lub konserwacji, a także fakt, że uprawnienia te mogą być honorowane we wszystkich krajach zrzeszonych w Unii Europejskiej. Ponadto w wielu przypadkach uprawnienia nie mają ograniczeń w postaci masy urządzenia, jego udźwigu, wysięgu i tym podobnych, czy czynnika zasilającego urządzenie, jak energia elektryczna, olej napędowy. Podsumowując, przez dozór techniczny należy rozumieć prowadzenie ewidencji urządzeń technicznych, prowadzenie ewidencji osób eksploatujących, konserwujących i dozorujących, zezwalanie na eksploatację lub wstrzymywanie eksploatacji urządzeń technicznych, wykonywanie badań stanu technicznego i kontrola sposobu eksploatacji tych urządzeń oraz sprawdzanie kwalifikacji osób obsługujących, konserwujących i naprawiających urządzenia techniczne oraz nadawanie tym osobom odpowiednich uprawnień.